Cześć Sylwku.
Cześć Szymonie.
Witamy u Ciebie na kanale na omówieniu kolejnego tomu kolekcji, wielkiej kolekcji D C, Bohaterowie i Złoczyńcy od wydawnictwa Hachette o tytule
Catwoman z podtytułem Wielki Skok. Jest to numer osiemdziesiąty drugi, natomiast Wielki Skok odnosi się do jednego z największych dzieł Darwyna Cooke'a. Wcześniej u nas znanego z Wielkiego Skoku Seliny. Tak było w Egmoncie i w Eaglemoss. Tutaj mamy Wielki Skok, a tu jest Wielki Skok Seliny. Malutka różnica, niby nic, a jednak. Na początku mamy Wielki Skok z dwa tysiące drugiego roku, następnie przechodzimy do dwa tysiące pierwszego. Skąd taka dziwna sytuacja? Wiesz?
Właśnie nie kojarzę. A to jest jeszcze ciekawe, że jak zwrócisz uwagę, że Ukojenie jest styczeń, kwiecień dwa tysiące drugi, a Wielki Skok wrzesień dwa tysiące drugi.
I to nie jest żadna pomyłka, to jest fakt. Dowiedziałem się dlaczego. Wielki Skok okazuje się prequelem do komiksu Na tropie Catwoman, który stał się tak popularny, że Darwyn Cooke chciał wypełnić lukę pomiędzy dwoma ważnymi epizodami związanymi z Catwoman. A jednym z nich jest tutaj informacja. Chyba powinnam zacząć od tego, że oficjalnie nie żyje. To znaczy oficjalnie uznano mnie za zmarłą, ale to już inna historia. Selina w opinii publicznej uważana jest za zmarłą i po nieudanej misji w Maroku wraca go do, do Gotham z pustym stanem konta bankowego. Do działania motywuje ją informacja o pociągu wyładowanym mafijną gotówką. Zwołuje grupę zaufanych drabów i opracowuje plan napadu. Wielkiego skoku na pociąg. I można powiedzieć, że plan napadu idealny, ale oczywiście, jak my wiemy, idealny to jest zawsze tylko w teorii, prawda?
Zawsze w tych heist movie czy opowieściach tego typu jest wielka faza planowania, gdzie rozważają różne scenariusze, ten się tu zakradnie, ten organizuje ucieczkę, ten otworzy zamki. Przychodzi co do czego i zazwyczaj wszystko gdzieś po drodze się knoci i muszą improwizować.
W tym momencie chciałbym, żebyśmy przeskoczyli również do trzeciego opowiadania, do ukojenia. Drugi zostawimy sobie na koniec.
Najbardziej skrótowo Catwoman Wraca sobie do Gotham i tam orientuje się, że na powiedzmy kobiety lekkich obyczajów ktoś poluje. A jako że to nie są postacie popularnej czy z pierwszych stron gazet, to nie są porządni obywatele, policja średnio się tym interesuje, opinia publiczna nie interesuje się tym w ogóle, więc Catwoman postanawia troszeczkę sama wziąć sprawę w swoje ręce i sama prowadzi śledztwo. Gdzieś tam w tle czai się Batman, bo to jesteśmy w końcu Gotham. No i powiem, że tu fajnie to prowadzi to śledztwo, ciekawe, ciekawe odkrycia, powiedzmy, czy tożsamości tego porywacza, czy tej osoby, która do tego doprowadza i dlaczego. No i też zmienia sobie troszeczkę wizerunek, korzysta z pewnej psycholożki.
Mhm.
Ogólnie fajna historia.
Catwoman konfrontuje się z niezrównoważonym mordercą terroryzującym Gotham, ale co też jest tutaj istotne, to faktycznie to, co powiedziałeś. Ona w tym momencie zrzuca swój stary kostium, który my znaliśmy jeszcze z lat dziewięćdziesiątych i w tym momencie przywdziewa bardziej praktyczny kombinezon z charakterystycznymi goglami lotniczymi. I to jest właśnie jedna z ważnych metamorfoz Catwoman.
Generalnie kostium moim zdaniem jest rewelacyjny. Bardzo praktyczny, wydaje mi się, że jest wygodny, skrywa tożsamość, nie ma jakiegoś dyndającego ogona, nie ma przeszkadzającej peleryny. Rewelka.
Zostaje nam druga historia na tropie Catwoman. To trzyczęściowa opowieść detektywa Slama Bradley'a, który zostaje wynajęty przez burmistrza i mafię w celu wyjaśnienia okoliczności śmierci Seliny Kyle. Detektyw zaczął docierać do sekretów, które nigdy nie miały wyjść na jaw. Nawet sprawdzenie, czy w trumnie znajduje się Selina. Tym sposobem naraża się na gniew i na konfrontację z wieloma przeciwnikami. I, i nawet jednym z nich jest... Musimy pogadać. Ej, puszczaj. Czemu chcesz znaleźć Selinę Kyle? Odpowiadaj. Goń się, puszczaj. Dobra, spróbujemy po twojemu. A teraz po mojemu. E, naraża się Batmanowi, który sam jest stróżem prawa, prawda? A Slam Bradley jest detektywem. Więc tutaj coś naprawdę jest gęstego i bardzo mocnego. Więc myślę, że historia jest warta poznania. Z czymże Z czym, że nie w wersji od Hachette, ponieważ to, co teraz wam pokazuję, to nie jest wersja od Hachette. To jest wersja z D C Deluxe. Dlaczego, Szymonie?
Z niewyjaśnionych i nielogicznych dla mnie powodów wymyślili umieszczać cztery strony na jednej stronie, co powoduje, że uznałem, że wydawca nie chce, żebym poczytał tą historię. To tak jakby jakieś pokazanie grafik, jakiś tam, jakieś dodatki. Nawet nie wiem, czy było po polsku. Nawet nie stwierdziłem. Zobaczyłem, ok, przeskakuję, bo to nie jest do czytania.
Niestety tutaj e, zastaliśmy, uważam, e, najgorszą z możliwych e, alternatyw. Jak sami widzicie, tutaj mamy całą planszę na jednej stronie, a tutaj ta plansza jest wraz z trzema pozostałymi na tej, na tej jednej stronie. To jest naprawdę dla mnie mocno e, zadziwiające. Dlaczego Hachette postąpiło w taki sposób?
Dobra.
To jest po prostu nieczytelne. Męczy, zbyt męczy wzrok.
No. A wiesz, co jest śmieszne? Wiesz, ile, ile musieliby dodać stron, żeby to zmieścić? Bo ja właśnie przed chwilą zacząłem to liczyć.
Są trzydzieści, trzydzieści dwie plansze.
Ile, ile kartek? Ile kartek?
Są trzydzieści dwie plansze.
No, musieliby dorzucić dwanaście kartek.
Tak.
dwanaście kartek. dwanaście kartek do komiksu, który ma dwieście stron, dwieście ponad stron. Wydawali grubsze zeszyty, grubsze tomy od Hachette. Nie ma to sensu.
Tak. Powiem wam, że to jest naprawdę niezrozumiałe, dlaczego, dlaczego Hachette tak postąpiło. Dlatego uważam, Szymonie, że nie warto inwestować swoich pieniędzy w wersję od Hachette, skoro my dostajemy aż dwie alternatywy na to, żeby normalnie w, w taki mm, zwyczajny, komfortowy sposób czytać tę, tę historię. Ta historia właśnie jest w, w D C Deluxe, a także ta historia jest w tomie jedenastym. Wielki Skok Seliny. I zwróćcie uwagę tak samo tutaj. W wielkiej kolekcji komiksów od Eaglemoss można normalnie, bez żadnego nadwyrężania wzroku czytać, poznawać tę historię, a uważam, że warto poznać tę historię, bo jest, no bo jest świetna. Ona jest po prostu świetna.
Czy całość, całość materiału, co jest w tym wydaniu H, H w jednym D C Deluxe, tak?
Dobra, i właśnie skoro już o tym mowa.
Jest całość.
Zawartość Catwoman Wielkiego Skoku to jest to, co ma w sobie wielka kolekcja komiksów D C Comics. Zobaczmy. Mamy Wielki Skok Seliny, a także Slam Bradley na tropie Catwoman. I jeszcze jest jeden tom w tej kolekcji, tom dwudziesty ósmy, który zbiera zeszyty jeden cztery i sześć dziewięć. Więc, więc ma więcej.
A, czyli więcej.
Natomiast D C Deluxe, no to wiadomo, tutaj mamy wszystkie. Wszystkie mamy historie, to jest pierwszy tom na tropie Catwoman.
Drugi tom D C Deluxe Niemal lekko, a także e, trzeci tom Pod presją. I powiem tobie, Szymonie, i powiem wam, że ja jeszcze sprawdziłem, ile one kosztują. E, co ciekawe, te dwa tomy od Eaglemoss kosztują mniej w tym momencie niż okładkowo od Hachette. Natomiast od, natomiast od Egmontu D C Deluxe, no to wiadomo, to będzie droższe. Ale jeżeli już miałbym wybierać, to ja bym wybierał D C Deluxe, a jeżeli by mi zależało tylko na tym, co tutaj jest, to e, od Eaglemoss, które jest po prostu powszechne, dostępne praktycznie wszędzie. Wystarczy tylko poszukać. Ale mimo wszystko, ja ogólnie serdecznie polecam Catwoman, ten wielki skok Seliny, poznanie historii Eda Brubakera i Darwyna Cooke'a, bo to jest przede wszystkim unikalny retrofuturystyczny styl ilustracji, ma mroczny, gęsty klimat noir, intensywną opowieść o Catwoman, będącej w sumie na takim rozdrożu pomiędzy byciem tytułowym naszej kolekcji bohaterem lub złoczyńcą. To jest taka mm, świetny przykład kobiety zwanej femme fatale.
No tak, komiks dobry, ale trzeba uczulić się, że rysunki Darwyna Cooke'a są specyficzne. Dla mnie nie są najlepszą formatą, wolę styl bardziej realistyczny niż taki styl bardziej kartunowy, a widzę, że w czasie pisania, trwania tej opowieści w wielu momentach, szczególnie akcji, yy, rysownik bawi się tą kreską i troszeczkę karykaturalnie, czy troszeczkę za bardzo kartunowo jak dla mnie. Więc jeżeli tego nie lubisz, to możesz, możesz mieć po prostu niestety problem. Natomiast ogólnie warto zapoznać te przygody solowe Catwoman, bo tu jest, szczególnie w tej historii drugiej, w tej, w tym ukojeniu, tam ma bardzo fajne przejścia, przemyślenia, fajne podejście, fajną relację z Batmanem, fajne poszukiwanie siebie samego, siebie samej.
Mhm. Warto sprawdzić, warto sprawdzić i na koniec yy, chciałbym, żebyście też yy, sprawdzili, chociażby też i z innego punktu widzenia, z punktu widzenia nieżyjącego już Darwyna Cooke'a, bo on tutaj podkreśla pewną rzecz. Wielki Skok to nadal moja ulubiona książka z tych, które kiedykolwiek napisałem i zilustrowałem. Wielki Skok Seliny pozostaje moim ulubionym komiksem, jaki do tej pory napisałem i narysowałem. E, tak, to są w sumie te podobne e, słowa. E, one są wzięte z naszej kolekcji od Hachette, a także, słuchaj, z Batmana Ego i innych opowieści, bo jak się okazuje, tutaj również jest Wielki Skok Seliny zawarty w Batmanie Ego, w D C Deluxe.
Którą edycję kupicie? Którą jesteście zainteresowani? Czy tą edycją, czy tą edycją, a może tą edycją? I mm, też wyraźcie swoje zdanie na temat tej dziwnej praktyki, która jest po raz pierwszy właśnie w kolekcji Hachette. Mam nadzieję, że po raz pierwszy i po raz ostatni, że nigdy się coś takiego nie pojawi.
Pomyśl, ile by zeszytów zmieścili, jakby cały komiks tak wydali.
Nie, nie, nawet nie chcę tego myśleć, no o tym myśleć. Do zobaczenia.
Dobra.
Cześć.
Cześć.
Jeszcze jedna ciekawostka, Szymonie. W posłowiu od Hachette, od Darwyna Cooke'a, też mamy ciekawy cytat. Należy jednak powiedzieć, że Selina była po prostu świetną postacią, która naturalnie nadawała się do historii o napadach rabunkowych. Połączyłem Selinę z Jeffem i Starkiem, dwoma złoczyńcami, których wykorzystałem w niepublikowanej wtedy historii Déjà Vu. Krótkie opowiadanie z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, później przerobione na Solo pięć, sierpień dwa tysiące piąty. Te osoby, które czytały, będą wiedziały o tym, że pojawiają się tam naprawdę takie fajne, ciekawe postacie. I te postacie pojawiają się właśnie w Déjà Vu. I te Déjà Vu jest właśnie w Batman Ego i inne opowieści. Pierwotnie w Solo pięć. Myślę, że osoby, które są zainteresowane, zaciekawione właśnie tymi postaciami, e, warto też sięgnąć po właśnie Batmana Ego, poznać inne jeszcze przygody właśnie tej dwójki ciekawych postaci, z którymi coś łączy Catwoman. Z uwagi na to, że już nie robię prezentacji z prenumeraty, w tym momencie będę pokazywać, co nas czeka w, no, za tydzień. O czym będziemy rozmawiać, Szymonie?
Dwa.
Co?
Za dwa tygodnie.
No dobra, to za dwa tygodnie. Za dwa tygodnie...
Za dwa tygodnie.
Dobrze. Za dwa tygodnie mamy Batmana, Rycerze, Gotham.
Ale to ważniejsze, to mamy za cztery tygodnie.
Tak. To już coś bardziej dla Szymona, ale ja też jestem zainteresowany. I to jest dubel. Ten Green Lantern jest dublem, bo to jest chyba z D C Odrodzenie. Tak?
Absolutnie nie, to jest debiut. To na polskim rynku oficjalny. Jest to pomost pomiędzy Szmaragdowym Zmierzchem a wojną z Korpusem Sinestro.
O, bardzo interesujące.
Znaczy, znaczy dokładnie, pomost między ostatnią nocą, po ostatniej nocy, a przed wojną z Korpusem Sinestro.
Mhm. No to szykuje nam się dwie nowości w takim razie, bo tego Rycerze Gotham ja też w ogóle nie kojarzę. Nie, nie mamy tego.
Nie, nie kojarzę też, raczej nowość.
Mhm. Dobrze. Czekaj. Akurat musiało wyskoczyć to. Trzymajcie się. Do następnego razu. Hej. Pół godziny. Nie, nie.
A, wytniesz skoro.